Full bateria jest. Odłóż to, co zabrałeś. Odłóż to. Złodzieju, kurwa, odłóż to.
Przepraszam. Przepraszam. Nie będę. Nie będę. Ja. Człowieku, widziałeś to? Widziałeś tą... Mamy, myślałem, że kładł
Where are you from?
Poland.
Z Polski jesteś?
A ty?
Ja pierdolę, ty też? No kurwa witam.
Same też.
Ty też kurwa. Dwa Smirnofy dawaj, podwójne.
Bądź, bądź.
Ja pierdolę. No i chuj, wyjaśnione. Szybciutko zostało wyjaśnione, kto tu szczękiet, kurwa. Eee, tak samo jak tu.
Co panie?
YouTuberzy frajerzy.
Oj, dupa.
Powiedz do mnie, młody tatusiu.
Tak.
No Enrique, nie powiesz do tatusia?
Enrique, bo inaczej będzie więzienie.
Będzie karny Jeżyk.
No Enrique, no trzeba tutaj szanować, bardzo dobrze.
Bardzo ładnie.
A powiedz Daddy.
bardzo ładnie.
Daddy, daddy.
No, no to panie.
Ty widzisz czat, co ludzie piszą, łysy?
Mm, no bandury tak, teraz widzę, no.
Kolejne zdjęcia.
No to se sprawdź to.
Idioto! Jebać, ze mną jest Bronek i Gumiś, a ty co kurwa, co? Lubisz tych wszystkich, mm, lubisz ich? Ja. Generalnie, co mam ci nawinać, co mam ci powiedzieć? Jest na czacie jakiś kurwa Madziaks. Ej, wysłałem jej przecież, wysłałem jej balaklawę, cały czas kładę na wszystkich raperów lachę, którzy się prują dziś do nas. Skumasz, ze mną tutaj, skumaj tego Dona, robiłem jak Don, góralesko, ty kurwo raperze, ty skończysz z Tesco. Ja szanuję tylko kilku raperów, bo większość z nich się pruje, rozumiesz? Skumaj tutaj, jak bandura strzela tutaj do nich kurwa z dwururek. Skumaj bandurę, jaki to jest styl. Mam wyjebane, ty powiesz ty. Ja cały czas pokazuję kły, jak pierdolony Schwarzenegger. Robię co chcę, ty kumasz i wiesz co, i Bronek skończył na glebie. Bronek się wyjebał na plecy, bo pożyczyliśmy od ochroniacza krzesło. Jutro będę musiał je kupić, kurwa, za dwieście złotych krzesło. I wskoczył w typa. Ej, to gumiś. Mam to w chuju, czy nas dziś lubisz. Cały czas ja nawijam prawdę. Kumasz ty typie.
Chyba debilu. Ej, i tam trzeba coś odkurwić, mega mocno.
Gdzie? Aha, bo ja myślałem, że ty mnie nagrywasz.
Wbijajcie do Budzyna. Budzyn.
I R L będzie i będzie koncert, mega pokurwiony.
Patrz. Poczekaj, dupę.
Ej, daj, mogę tak chwilę?
O, jej!
Za to jest bancz?
Ale po co twarz moczy?
Uuu. Ja.
Wyobraź sobie, jakbyśmy tu wbiegali i byś się na nogę powinęła.
Śliskie od szlamu takiego. Zobacz, nawet pies na ciebie dziwnie patrzy.
Weź, bo kurwa nie mam włosów.
Kurwa, a ten mikrofon mi się sam pcha do mordy, kurwa, no zobaczcie. On sam się obala. Go.
Welcome to the crack house.
Łysy. Trzy złote.
Nie no dobra, to krzesło, kurwa!
Rampa wyszedł.
Pierdolę to!
Box! Sorry, excuse me, excuse me, my friend, excuse me, my friend. Sorry, my friend.
Będzie leżał pan. Ała! Kurwa, moje kolano. Będziesz się lizać teraz, stary. No dobra, stary.
Nie, no
Godność!
Psy, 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 jedziemy, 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 nie będziemy się jebali z psami. Jedziemy, jedziemy, zbierać się. Ja, odjazd, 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 odjazd.
Przepraszam! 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 Halo! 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 Bożena, halo!
Tu? Mocno?
O! O! No kurwa! O! Ja pierdolę! O!
Bawię się łańcuch na mnie, to jest, to jest zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się łańcuch na mnie, co to jest, co to jest, okej. Strzelam z rur B M W, a potem z pistoletu.
Spierdalaj! Spierdalaj.
Wiesz co?
Co?
Wiesz co?
Co?
Pragnę, żebyś tak do mnie powiedział.
Ja pierdolę, ona ma sto osiemdziesiąt lat, kurwa, weź ją! To jest stara próchwa! To jest stara próchwa, bierz mi ją! Kurwa, to jest stara... Oooo! Kurwa, wy... Ej, jak to się stało?
Zabierajcie młodego, bo
Spierdalam stąd, ona się podszywa, ona ma sześćdziesiąt...
Podpierdoliłeś.
Bo!
Jezu, ała!
Stop! Marcinku, wyżej głowa, wyżej głowa!
Byli zadowoleni po prostu.
In my hands, lela. It felt like, it felt like, oh, la la la, yeah.
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but every stitch is so la la la. It's you la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when call me señorita. I wish I wasn't so.
Botox stop.
Tutaj jakie będą warzywa? Patryk. Patryk.
Co ty powiedziałeś? Trzymaj. Co powiedziałeś kondonie? Pytam się, coś powiedziałeś kondonie? Czy kurwa zaraz przyciągnę kurwa.
Frajery?
Jakie warzywa?
W chuj, wyjebiemy człowieku, tam coś będzie.
Nie, uważajcie na girę, nie wbiegajcie tam. Bo girę to zapomnę.
Powoli, ej. Naprawdę.
Uważajcie na nogę, nie?
No, serio.
Bo powoli, powoli, powoli. I nie wbiegajcie tam, bo tam są jakieś płyty.
Where you from, baby? Lady, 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 lady. Bułgaria. No. Albania. No. Romania. Yes. Żanes Romanes.
trzydzieści lat. Przypominam.
Jeszcze jakbym mówił el eleczko w kółeczku się mieni czy coś, to może.
Cegla siedemset siedemdziesiąt siedem. pięć złotych.
Pozdro, cegła.
Siemanko, miłego dzionka.
Wow!
Kurwa, debil i jego wina. I wstajemy.
Nic się nie stało, widzowie! Nic się nie stało!
No chciał cię wyprzedzić.
Mixon siedemdziesiąt.
Weź mi zrób Jula zdjęcie.
To zróbmy wszyscy razem najwyżej, żeby tutaj za bardzo nie, nie
To dawaj.
Kurwa większy się wydaje, że tych co?
Kurwa kop! Ja nie umiem krzywdy robić. Kop, kop!
No ja!
Dalej kop, to jest sport!
Przecież ja ci nie zrobię Tak, także ten.
Kopa! Tak, okej, nie?
Kolano trafił. Ała! No, kolano trafiłem.